Dzień dobry, witam Was serdecznie u Amatora w kuchni ponownie. Dzisiejszy temat to będzie bigos z kurczakiem, z filetem dokładnie. Taki bigos lekki z kapusty pekińskiej. Już Wam pokazuję wszystkie składniki, których użyję. Zapraszam do oglądania. Wszystkie składniki widzicie tutaj. Przedstawiam Wam, co jest potrzebne. Oczywiście użyję kapusty pekińskiej. Z przypraw będę miał kminek mielony, choć nie lubię kminku, ale dodam. Papryka słodka. I mrożony mam tutaj świeży koperek, czosnek, dwa ząbki, filet z kurczaka. Oczywiście możecie całego dać, możecie dowolną ilość fileta dać, tyle ile będziecie oczywiście chcieli. Szklanka wody zimnej 125 ml, pomidor, cebula, oliwa, czosnek możecie użyć albo naturalny, albo granulowany, pieprz, sól. Dodam jeszcze do tego wszystkiego ziele angielskie i liścia laurowego. Praktycznie wszystko macie pokazane, więc będziemy już działać i robić to, co należy. W pierwszej kolejności pokroimy cebulę w kostkę. Proszę bardzo. Gotowa? Teraz czosnek. Przyszła pora, aby poszatkować najważniejszy składnik naszego bigosu, czyli kapustę.
Gdy będziecie mieć poszatkowaną kapustę, przekrójcie ją, gdybyście mieli naprawdę takie długie liściory. Ale nie musicie tego robić. Kapustę mam gotową. Cebulę mam gotową. Czosnek mam gotowy. W pierwszej kolejności poddusimy cebulę na rozgrzanej oliwie. 4 łyżeczki w zupełności wystarczą. Wrzucam cebulę i podsmażam około 2 minuty. Od czasu do czasu mieszając. Teraz dodam czosnek. Jakąś minutę. Niech razem z cebulą się podsmaży. Nie za długo. I do tego teraz wędruje kapusta. Przemieszam razem. Zmniejszę ogień. I tak przez około 5 minut będę od czasu do czasu kapustę z cebulą i czosnkiem mieszał. Po 5 minutach, jak widzicie, kapusta zmniejszyła swoją objętość i w tej chwili doleję do tego 125 ml wody. Pomieszam i odstawię na 10 minut. Niech się to w spokoju gotuje czy dusi pod przykryciem. Korzystając z czasu, pomidora pokroję w kostkę.
Bo potem dodam do kapusty. Gotowe to jest. I w międzyczasie pokroję w kostkę fileta. Dosłownie mnie jest potrzebne może taki kawałek. Uciąłem z tego kawałka polędwiczkę, więc wykorzystam dla swojego celu taką ilość, jaka mnie odpowiada. Wy możecie oczywiście do woli, ale sądzę, że połowa tego fileta do tej porcji, co robimy, w zupełności starczy. Proszę bardzo. Dla mnie to w zupełności starczy, bo to danie będzie tylko dla mnie. Ach. Przemieszajmy kapustę. Pięknie się dusi. W międzyczasie, gdzieś tak po 5 minutach, dodam 2 liście laurowe, jakieś 3 kulki ziela angielskiego, pół łyżeczki kminku, łyżeczkę papryki czerwonej, mielonej, słodkiej, do smaku po pieprze. Lubię pieprz, więc dużo. A wy jak lubicie, to też dajcie dużo. Sól. Tutaj musimy uważać, żeby nie przesadzić, więc na początku mało, a potem spróbujemy i zobaczymy, jak to będzie wszystko smakowało.
I niech się to dalej przez kolejne 5 minut dusi. Przyszła pora, aby dodać fileta oraz pomidora. Proszę bardzo. Przemieszajmy to. Zobaczcie, jak to fajnie już wygląda. Naprawdę. Jedna porcja. Do tego możecie dać ziemniaki ugotowane, piórę sobie zrobić, albo z bułką to zjeść, jak będziecie chcieli. Ja zjem to na przykład dzisiaj z ziemniakami. I teraz jeszcze dodam koper. Taką solidną łyżeczkę albo nawet dwie koperku. Przemieszam i kolejne 10 minut niech się dusi, a potem już przyprawię tak jak mnie odpowiada, solą i pieprzem. Nie zapomnijcie oczywiście od czasu do czasu tego przemieszać. Koniec czasu. Teraz ostateczne doprawienie bigosu, który już jest praktycznie gotowy. Czego mi tutaj brakuje? No to sól. Doprawcie po swojemu. Brakuje mi tutaj jeszcze czosnku i użyję teraz granulowanego. Ok. I odrobina pieprzu. I to powinno wystarczyć.
Pachnie naprawdę bardzo dobrze. Skosztuję i sądzę, że bigos z kurczakiem, taki lajtowy, będzie gotowy. No, ekstra. Naprawdę fantastyczna sprawa. Zobaczcie. Poczujcie sami. Poczujcie. Nie wiem, czy dacie radę poczuć, ale proszę. Bigos z kapusty pekińskiej, z kurczakiem, z filetem. U amatora w kuchni. Polecam bardzo gorąco zrobić sobie lajtowy nie kapuśniak, tylko bigos, lajtowy bigos i zjeść z ziemniakami albo z bułką. Do zobaczenia, moi kochani widzowie, i smacznego.